Witajta ludzie ta, znowu się będę czesał, bo mi włosy stoją. Muszę to zrobić. Muszę. O, a patrzcie, jak ładnie. Jak można zostać prestiżowym youtuberem. Myślę, tak włosy wytnę jak te, te gwiazdy rapowe takie, co tu mu obcięte, tu mu obcięte i po... i tam cześć, witam was, to, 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 to. Zrobiłem sobie nową fryzurę, tak, tego, to dawajcie lajki, jak wam się podoba, a dawajcie lajki, jak wam się nie podoba, a suby, jak mnie kochacie. Ej, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o towarzyszach. <laughs> Kurde, wiecie co? Powiem wam tak. Żyję na tym świecie tyle lat, tyle pięknych lat i, i ciągle widzę towarzyszy. Towarzyszy. Na czym polegają towarzysze? Na czym polegają towarzysze? Na tym, żeby was trzymać za mordę, no nie? Proste. Trzymać za mordę, wmawiać wam, że to oni mają rację, że oni mają gar, gar, garnitur, no nie, tam wykształcenie i to wy jesteście głupcy i, i trzeba im za to płacić, że oni są mądrzy i gdyby nie oni, to byście zdechli z głodu, no nie. Dlatego oni kontrolują cały rynek żywności, no zauważcie to, jaki mamy, mamy, <laughs> mamy, jaki ty masz rynek żywności, gdzie kupujesz mięso, od kogo kupujesz mięso, no ile jesz mięso, od kogo kupujesz marchewkę. Dlaczego twoje życie wygląda tak, że musisz iść do pracy, żeby zapłacić <laughs> ważne ubezpieczenie, z którego będziesz korzystać, jak już będziesz starym dziadem, takim już po sześćdziesiątce. No, nie mówię, że starym dziadem, bo niektórzy ludzie po sześćdziesiątce jeszcze bardzo dobrze egzystują. Ale to głównie dzięki diecie i dzięki sportowi. No w każdym razie człowiek się już delikatnie, można powiedzieć, kończy, chociaż nie każdy się kończy, no ale większość się kończy, więc jest wiek sześćdziesiąt lat, no nie? I do tego sześćdziesięciu odkładasz, no nie? Odkładasz tam gdzieś tam, no nie? I te wszystkie panie, no nie, te, te dyrektorzy, to wszystko, oni tam robią, wiecie, no, za darmo, no nie? Za darmo robią społecznie, no nie? Oni się odkładają, żebyś tam ci, broń Boże, nie ukraść złotówki.
Ale wy, miało być o towarzyszach. No i właśnie towarzysze są po to, żeby utrzymywać takie instytucje. No, ostatnio z, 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 z. No i dzisiaj puszczam sobie Sejm. Wyłączyło mi się, bo się wyłączyło. Nie oglądałem dalej. Coś tam jakieś odbudowa z Unii, no nie, no, nie wiem, o co w tym chodzi, ale pewnie chodzi o to, żeby po prostu Polacy, żebyś ty, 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 o ty, ty, youtuberze, youtuberko, ty płacił bezpośrednio na pieniążki w Unii Europejskiej, a potem tam ci coś tam dadzą, no nie? Oczywiście nie tobie dadzą, <laughs> tylko to dadzą do urzędu ska- pra- nie pracy, tylko tego miasta, no nie? I tam Tomasz będzie jechał tą trawę, no nie? Wycinał te drzewa, no bo to wiecie, on jest prestiżowym inteligentem w mieście, no i właśnie po to są ci towarzysze wszyscy, żeby utrzymywać takie zachowa- zasady ekonomii. No cóż, no, jak to kiedyś powiedział Adolf Hitler, że Niemcy potrzebują przestrzeni życiowej. No jacy Niemcy? Wehrmacht to nie była wcale formacja niemiecka, byli w niej i Belgowie, i, i, i ci, no, i Holendrzy, <laughs> ci wolnościowi, kochani Holendrzy, si, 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 si. No i tam z innych krajów, no nie? W każdym razie celem było to, żeby po prostu podbić świeżo, świeże państwo, które powstało na mapie po rozbiorach. Oczywiście ono zostało stworzone tam we wcześniejszych latach, no nie? Po pierwszej wojnie światowej, no nie? Potem to państwo było pie- piękne. Piękne, niepiękne. Było. W każdym razie to państwo trzeba było podbić, bo jak to mówił pan Jałowiecki w książce Na skraju imperium, Polacy to naród bardzo przedsiębiorczy. No tak, Polacy mają w sobie wiele, ale to wiele dobra. I tu mają poukładane. Tu. Handel konopiami. Nie tymi narkotycznymi. Tymi na worki, tymi na liny. Wielkie biznesy, głównie chyba ze Szwecją i z Norwegią, bo tam nic nie wyrośnie, no nie, na tych mrozach. Zboże. Piękne ziemie na Lubelszczyźnie i czarnoziemy na Ukrainie. No Ukraina tam kiedyś była część polska, no nie, tam dużo Polaków mieszkało. Potem im te <laughs> tam bandy U P A, no nie, oczywiście wszystko powiązane z, z Niemcami, no nie, ach, Niemcami, z Wehrmachtem, no nie, z Unią Europejską, z Unią Europejską, tak powiedzmy, z Unią Europejską, bo ja oczywiście cały czas traktuję Polskę jako kraj niepodległy, który nie należy do Unii Europejskiej, no nie, i w ogóle coś takiego jak Unia Europejska to jest dla mnie porażka. No, ale to jest takie, ale ludzie, miałem gadać o towarzyszach, prawda? No. Tyle myśli mi podchodzi do głowy, że mi tak latam jak jakiś ćpuniec. Nie? No dobra. No i oglądam to, to tam wydarzenie w Sejmie na temat właśnie tego odbudowy, coś tam, no i oni to się kurwa, kur, kur, kur się cały czas, cały czas się odbudowują, no nie? Oni to by się tylko odbudowywali. Nic nie wybudują, oni się tylko odbudowują, no nie? No i odbudowują się, no nie? No, no i pierwszy był towarzysz <laughs> Gawkełe. <laughs> Towarzysz Gawkełe z S L D. No i towarzysz Gawkełe z S L D uczcił, uczcił ikonę polskiej pornografii. Mm. Najlepszy aktor, najlepsza postać polskiej kinematografii, jakżeż ważna w umacnianiu prawd władzy ludowej, gdzie milicjant to jest człowiek, który jest prawdą i miłością.
No i tak sobie o, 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 przypomniałem ostatnio, że tam wczoraj oglądałem taki film gdzieś tam. Jakie to było miasto? No powiem wam tak. Sytuacja <laughs> wyglądała tak, że y, była sobie szkoła. Nie? No i tam rodzice protestowali przeciwko y, temu dyrektorowi tej szkoły, y, dlatego, bo dyrektor zakazał wchodzić dzieciom do szkoły bez ważnej maseczki, no nie? No. Bez maseczki nie wejdziesz do szkoły, no nie? No. I po prostu dyrektor ich nie wpuszczał. No, nie wolno, bo tu kort koronawirusa jest, nie? Pfizer wejdziesz, bez Pfizera nie wejdziesz. Apartheid, Poland, Poland apartheid. No i w każdym razie e, stali ci ludzie pod tą szkołą, tak nie wiem ile było, góra piętnaście osób. No i zjawiły się ikony polskiej praworządności, melecanty. No. I zaczęli spisywanko. No co, cóż może robić milicjant w pracy, jak nie chodzić z długopisikiem i notesikiem i spisywać. No. I tak spisywali, chcieli spisywać, bo ci ludzie mówią, nie dajemy, nie dajemy dokumentów, bo to jest bezprawne noszenie maseczek. Mieli rację, no nie? Oczywiście, że mają rację. Noszenie maseczek to jest pogwałcenie zdrowego rozsądku, to jest pierwsze, a, a ten przymus noszenia maseczek, czy nakaz noszenia maseczek, to są tylko pierdy Morawieckiego i tych wszystkich szabezgojów, którzy chcą po prostu, żeby ludzie kur, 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 kur byli niedotlenieni. Bo im jesteś głupszy, tym łatwiej tobą rządzić. Dlatego kurwa nie pij. Nigdy nie pij, nigdy nie ćpaj, bo będziesz idiotą. Wiem to po sobie. <laughs> Sprawdziłem to.
<clears throat> No. No i byli sobie właśnie ci ludzie, potem przyszli milicjanty, potem ten, bo tam był jakiś ten, no ja adwo-, adwokat chyba, jakiś tam, co się tam znał, tymi paragrafami sypali, bla, bla, bla. No nie wiem. Ten milicjant to taki normalnie, taki, taki właśnie typowy ku, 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 taki typowy porucznik Borewicz, taki debilowaty, kurwa, że to tamtego, bo on ma szmatę, ma, ma tą legitymację, to on jest mądry, no nie, jemu wszystko wolno, ja panią wezmę na komisariat, jak mi pani nie da dowoda, no nie. No, normalnie podchodzi do ciebie jakiś obcy typ, kurwa, na środku ulicy i mówi, gdzie masz, kurwa, maseczkę? No nie masz maseczki. No to kurwa dawaj dowód. Nie dasz dowodu? Nie. Idziemy ustalać, kim ty jesteś, bo ty nie masz maseczki. A. I kto to wam zrobił? Ja się pytam, kto to zrobił. Magiczny PiS? <laughs> Wątpię, że magiczny PiS. Takie sytuacje to już były wcześniej. Takie sytuacje to już były wcześniej, tylko ludzie nie byli tacy oświeceni, jeśli chodzi o prawo. Jeśli chodzi o prawo, to musisz wiedzieć jedno, że masz prawo wylegitymować policjanta. To jest twoje święte prawo. Masz prawo nie przyjąć mandatu. To jest twoje święte prawo. Masz prawo odwołać się od mandatu. To jest twoje święte prawo. Nie wiem, kto ci to nadał i nie wiem, za jakiej ekipy się pojawiły te wspaniałe rozporządzenia. Ale nie zapomnij, że masz takie prawa. No niestety, tylko jest taka prawda, że po prostu ci milicjanci to oni tak stali i przy tym potem przyjechał jeszcze jakiś taki łysy, taki, taki w tych, no, ubrany po cywilnemu, no on się już wylegitymował, bo tamten wcześniej się nie chciał wylegitymować policjant, nie? No, no i ci wszystko nagrali, tam pod, do sądu ich podadzą, no nie, i w ogóle, no nie? Niech chuj płaci. I tyle. Nie wiem, to tak jakby górnik, który nie umie ruchać kilofem. No, w każdym razie ten po cywilnemu to tam już pospisywał tego, a ci ludzie już mieli dość, no nie, bo to już trwało ponad pół godziny, takiej, takiej, ty paragrafy, ty paragrafy, a ty kurwa, ja, le, ja lepiej znam, ty lepiej znasz. Ci ludzie już mieli po prostu dość tego.
I zaczęli po prostu dawać te, te zresztą było nagranie, no nie? Już było nagranie, więc po co się dalej kłócić? Wystarczy posłać to dalej, no nie? No. No w każdym razie wniosek taki, że po prostu ludziom, że tak powiem, no tak jak to kiedyś robili ci carska ochrana, nie? Że po prostu posy-, posyłali swoich, nie, nie posyłali swoich, tylko po prostu rozbijali takie zgromadzenia, no nie? No po prostu taka sprawa, taka prawda, no nie? No. I ci policjanci po prostu rozbili to zgromadzenie, znaczy nie rozbili, ale chcieli je rozbić, no nie? No. Bo to jest, nie wolno się spotykać w Polsce, nie, nie wolno protestować, to se trzeba tam za-, zarejestrować, tak. Wszystko trzeba rejestrować, to, to pozwolenie musi być od gen-, generała, kurwa, no nie? No, no i w każdym razie ludzie tak stali, tracili czas, no bo pewnie zamiast siedzieć w domu albo tam może co innego robić, oni poświęcili czas społecznie, żeby stać pod tą szkołą i zaprotestować przeciwko jakiemuś <laughs> faszystowskiemu idiocie, no nie? Faszystowski idiota, no nie? No. A ci se byli w pracy, no nie? No. Covidowe pewnie dostają, no, <laughs> to tam każdy musi posmarować na covidzie najlepszy biznes. Pamiętaj, YouTube, rób biznes na covidzie. To jest najlepszy biznes. Po co masz mi monetyzować filmy, jak ty na covidzie zrobisz, chłopie, taki biznes, tam Pfizer ci zrobi biznes i będziesz te biznesy robił, chłopie. Chłopie, ty z Los Angeles jesteś, nie zapominaj, no. Ty jesteś prestiżowy chłop. To nie to, co takie Polaczki. Ciebie stać, żeby sobie twardy dysk kupić, żeby internet mieć dobry, no. To takie Polaczki, które były kopane przez lata w dupsko. Przez dupsko. Przez co byli kopani? Przez towarzyszy. Przez towarzyszy. Dlatego powiem wam, towarzysze, do piachu. Tam jest wasze miejsce. No. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę miłego dnia.